Pokój i dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Udało się dzisiaj, że jesteśmy punktualni praktycznie. Coś nam nie działa, przynajmniej mi nie działa. Laptop, znaczy nie laptop, tylko komputer. A już działa. Cieszę się, że jesteście, że jesteśmy razem. Moi drodzy, modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających, dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, za Ojca Świętego Leona czternastego w intencji papieża Franciszka o radość nieba dla niego, w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza o niebo dla niego, Moi drodzy, bardzo Was proszę, kciuk do góry, udostępniamy naszą modlitwę, bo widzę, że już komuś tam się modlitwa nie podoba, więc są minusy, ale damy radę i pogonimy, że tak powiem, tych, którzy, którym się nie podoba, że katolicy, chrześcijanie modlą się, gdybyście chcieli. Udostępniłem super chat, moi drodzy. Jeszcze jedną rzecz chcę Wam udostępnić, przypiąć dzisiaj. Nie wiem, czy mi się to uda, ale zobaczymy. Modlimy się za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy, o liczne i święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne, za powołanych. Grzegorz, dzięki za wsparcie. Bardzo Wam dziękuję, moi drodzy, za super naklejkę czy super chat. To, co zrobił Grzegorz, super chat, więc bardzo, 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 bardzo dziękuję za to wszystko, że, że jesteście. Wpisujcie intencje, hashtag modlitwa, hashtag koronka, hashtag Jezus. Moi drodzy, tradycyjnie kciuk do góry, bardzo Was proszę. Szczęść Boże, pozdrawiam Pani Joasiu. Bardzo się cieszę, że jesteśmy razem. Życzę zdrowia i pokoju serca. Zachęcam, moi drodzy, do tego, aby udostępnić właśnie też nasze, naszą modlitwę. Już za chwileczkę do Was wrócę, tylko jeszcze jedną rzecz chcę znaleźć, ale nie mogę znaleźć tego. Może mi się uda, więc proszę Was, poczekajcie chwilę. Chciałbym Wam coś dzisiaj pokazać. Nie mogę tego znaleźć.
Ostatni raz próbuję. I jeśli mi się nie uda, no to nie będziemy. To jutro Wam to pokażę. Dzięki Fergie Jędrek za wsparcie też, ale nie to jest najważniejsze. Już rozpoczynamy naszą koronkę do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze za chorych, cierpiących, za zmarłych, za żyjących, za zmarłych o radość nieba, a za żyjących o Boże błogosławieństwo w intencji księdza Teodora. Kciuk do góry, moi drodzy, bardzo Was proszę. Przyborów. O, super, pozdrawiam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Moi drodzy, jeszcze raz kciuk do góry. Dziękuję, witam wszystkich, którzy są być może po raz pierwszy. Napiszcie miejscowość, skąd jesteście i modlimy się koronką do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Druga dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Bossu, nie jestem książulą, jestem po prostu franciszkaninem, nie, w trakcie koronki nie odpowiadam, ale też nie spamuj. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Trzecia dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Modlimy się między innymi za Adama Krępeć, który prosi o modlitwę. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach módlmy się. Moi drodzy, bardzo Was proszę, kciuk do góry, wszyscy, a na końcu prywatna sprawa, już ją widzicie na górze, głosowanie na moją osobę. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, <clears throat> miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnia piąta dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia w intencjach nas samych. Lasuska, dzięki za wsparcie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Zapłać za wspólną modlitwę, zanim się rozłączycie, ale jeszcze dalej dalsza część modlitwy. Moi drodzy, jeszcze raz wysyłam Wam link. Zostałem zgłoszony do plebiscytu Dziennika Zachodniego po raz pierwszy w życiu. Osobowość roku w kategorii działalność społeczna i charytatywna. To jest ten link teraz w komentarzach, czy na samej górze przypięty. Gdybyście chcieli zagłosować nie tyle na mnie, co na moich parafian i tych wszystkich, którzy ze mną się zaangażowali w jakikolwiek sposób, będzie to dla mnie wielkie wyróżnienie, ale przede wszystkim dla nich, więc możecie to zrobić, zaraz będzie błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. No to pomódlmy się jeszcze w intencji naszej Ojczyzny Polski. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za wszystkich zniewolonych módlmy się. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Moi drodzy, bardzo Wam jeszcze raz dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście. Przede wszystkim proszę i dziękuję no, za głosowanie na mnie, na moją osobę.
w plebiscycie Dziennika Zachodniego. Jeśli byście chcieli, dziękuję każdemu, kto wspiera naszą zrzutkę. To też udostępniam jeden i drugi. Link jest podany. Dziękuję za wsparcie kanału dzisiaj poprzez wykupienie tak zwanych super naklejek, super czatów. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, więc cieszę się, że możemy to zrobić. To jest też wasza, wasza zasługa. Bardzo dziękuję, że po prostu jesteście. Jeśli macie jakieś pytania, sprawy, to możecie właśnie teraz to robić. Jeśli nie, to będziemy powoli kończyli. dwadzieścia minut dobiliśmy, więc zachęcam do, na koronkę jutro. Cieszę się, że jesteście. Jeszcze na tym dzienniku zachodnim nie ma moich wszystkich zdjęć, które zostały puszczone. Nie widać mnie wszystkie, całego, ale niebawem, niebawem pewnie się pojawią, jutro, pojutrze. <clears throat> Bardzo, bardzo dziękuję za nominację. Jest to dla mnie miłe, ale to jest najważniejsze, że jesteśmy razem. Dzięki wielkie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Ile dzwonów jest w klasztorze? Trzy. Mixitek. Jest, są trzy dzwony. Są też wybijacze piętnastek, ale z powodów nie naszych, niezawinionych. Armia Boga, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże, pokój i dobro. Zapraszam do wspólnej modlitwy częściej, jeśli po raz pierwszy. Dzięki wielkie. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, proszę pytać. Jeśli nie, to będziemy kończyli. Moi drodzy, dobranoc z Bogiem. Trzymajcie się Jezusa. Pa, hej.